Nagraj. Witam was w, kolej... w drugiej części pierwszego odcinka Zagrajmy w Transformers Wojna o Cybertron. Jak widzimy, jak widzicie, teraz idziemy do windy, a że te dwa pajace nie umiemy je odpalać, no, no to my je musimy. Ze. Dobra, teraz idziemy tutaj i mamy tutaj, jakby to powiedzieć, taki korytarz pełen przeciwników. Może jeszcze nie tutaj za chwilę. Wszystko sprawdzimy. O, tutaj jest korytarz pełen przeciwników i tutaj przydają się te osłony. Osłony A K yy, skrzynie. Tak. Jeżeli zniszczymy kilku, możemy przejść na następny, bo pchanie się w sam środek kosztuje, kosztuje ekran, ekranem. You did. Przegrałeś, zginąłeś, jesteś najgorszym z najgorszych. Tak jest. Rozwalamy tutaj wszystkich. Mam nadzieję, że mnie słychać. Aha, dobra. Tak właśnie lubię niskich poziomów amunicji po prostu. Jeszcze najgorzej jak się ma strzelby, bo tutaj to już nie ma przebacz. Mm, mm, mm. Brak amunicji? Papa, nie znajdziesz. Nie znajdziesz przez pff, pół poziomu. Jest jeden taki moment. A to jeszcze pff, chyba w innej misji, ale jest. Najgorzej jest mieć strzelbę, jak jest walka, zużyjesz te wszystkie dwadzieścia pocisków, masz jeszcze tylko granatnik, który ma piętnaście, no i trzymasz trzydzieści pocisków, czterdzieści pięć, przepraszam. No kurde, co ja gadam, trzydzieści pięć pocisków. A granatnik... O, dobra, tutaj poznajmy przeciwników, o których mówiłem w tamtym odcinku, czyli gości z wyrzutniami rakiet, którzy chowają się za osłonami, ale są na tyle słabi, że można ich zniszczyć serią z karabinu. Ta. Większość osób da się zniszczyć serią z karabinu. No, wszystkich da się zniszczyć serią z karabinu.
Spać mi się chce, bo jest... Spać mi się chce, bo jest dosyć późno. Dosyć późno nagrywam narrację do tego. E, więc tak, dzisiaj najprawdopodobniej prześlę jeden odcinek, jutro będzie następny odcinek, albo tylko dzisiaj prześlę dwa odcinki. No jeszcze będzie jedna część. Ale przy nagrywaniu drugiej części Fraps powiedział: nie ma miejsca. Tak jest. Nie, to jest drugiej części, drugiej części. A dokładnie przy nagrywaniu trzeciej części Fraps powiedział: no zapchane, po prostu już nie miałem miejsca, musiałem trochę wykasować starych filmików i no. I no, bo dostałem po prostu takiego załamania, po prostu to, to się przy końcu za-, nie, zniszczyło. Ale nie będę wprowadzał was w szczegóły. Dobra, bierzemy życie, albo nie bierzemy i idziemy dalej. No, tak działają właśnie granaty, których ja nie będę używał w ogóle chyba.
Te sześciany są strasznie przestarzałe. Ta stacja powstała ponad dziesięć tysięcy lat temu. Stosowana tu technologia jest stara i nie...
Bierzemy nową... No, no i tutaj jest ten moment, kiedy wziąłem strzelbę za karabin. To, to są największe błędy w tej grze. Wziąć strzelbę zamiast karabinu, bo to działa tak. Jak masz wybrany karabin, to zamienia ci karabin za na inną broń, za na przykład strzelbę. Jak ma się wybrany na przykład granatnik, przepraszam, puknąłem w mikrofon. Jak się ma na przykład wybrany gwa-, y, granatnik, to granatnik ci się zamienia na strzelbę. Ja bym wolał taki, bo tutaj dowiecie się dlaczego. No, dokładnie nie, jeszcze chyba nie w tym momencie, ale chyba, ale już. Matka, mi się, nie, nie chcę mi się tego komentować już. Więc tak, idziemy dalej. No i tutaj jest. Dlatego nie lubię mieć mało amunicji. Albo najlepiej mieć pistolet energonowy i ten. I karabin plazmowy. To, to, to wtedy jest już luksus. Ale że n-, nie można mieć wszystkiego. Starscream znowu się odzywa. Dowiadujemy się praktycznie niczego.
Cybertronowi jego dawną chwałę. Przywrócę
Muszę sobie inny mikrofon kupić. Dobra, i tutaj dowiecie się, dlaczego amunicja się właśnie przydaje. No, w każdej grze się amunicja przydaje, ale akurat w tym momencie w tej grze jest bardzo potrzebna.
O wiele ciekawsze niż trening na strzelnicy.
I tak, jutro, dzisiaj będzie wrzucony ten odcinek. Jutro mam nadzieję wrzucić yy, trzecią część. To jest tylko trzy części są z problemów technicznych. No. Miały być dwie, ale trwa odcinki. Tutaj misje są długie, więc no. Te misje są długie i dlatego. No. To jeszcze chwila. No, dokładnie to jeszcze połowa. Może nawet... No nawet nie połowa materiału za mną.
Decepticony, zablokujcie to pomieszczenie i czekajcie na nasz powrót.
I tutaj największe zaskoczenie tego roku. No, a dokładnie największy przeciwnik tej planszy. I on ma... I według mnie to jest po prostu szarżownik, czy jakoś tak.
Was jeszcze dużo więcej.
Najłatwiej go pokonać po prostu granatami, rzucać w niego ciągle. Ale metoda jest taka. On biegnie z tarczą, nie możesz w niego strzelać, bo ma tą tarczę. No i tak. Z tyłu ma, na plecach ma coś takiego, w co trzeba strzelać i przy odpowiedniej ilości strzałów, <sniffs> przy, przepraszam, przy odpowiedniej ilości pocisków, bum. Tak, nie, nie wiem dlaczego konstrukcja Autobotów. Dlaczego takie coś jest? Nie wiem, może oni byli za silni i trzeba było włączyć coś, co było ułatwiało ich zniszczenie. Nie rozumiem tego. To tak samo jakby dać na przykład do czołgu guzik z autodestrukcji, na przykład powiedzmy yy, tam o, mam na gąsienicy.
Starożytni budowali systemy. Mogli dotrzeć do każdej części Cybertronu.
No to jest może nie to samo, ale podobne. Możesz rzucić kamieniem. Bum! Nawet z procy możesz strzelić. Bum! Jakby takie były czołgi, to
Zregenerować.
To by dziecko mogłoby je zniszczyć, gdyby rzuciło tam piłką czy czymś. I proszę, jest! Mam włączony mikrofon dopiero po dziewięciu minutach. Zobaczyłem. Dobra. Strzelamy, strzelamy i strzelamy. Nic innego. No, okazjonalnie... No, skaczemy. Tak, i skakanie jest najgorszym elementem w tej grze według mnie. Nie lubię skakać. W tym akurat. Tutaj to, to nie jest platformówka, ale elementy platformowe są tutaj.
Nie ma żadnego otworu wylotowego.
No i to jest najgorsze.
Aby się stąd wydostać.
Dlaczego są?
Nie boisz się wejść.
Nie mogli zrobić jakichś schodów, tylko platformowe.
Ty nie boisz.
I nie, to nie chodzi o jakieś platformy takie duże, że trzeba po nich skakać, żeby nie wpaść do czegoś tam. Tylko... No a zresztą zaraz wam powiem. Tak, tutaj są wiatraki, które trzeba niszczyć, a dodatkowo takie gejzery ognia, lawy czy czegoś tam. Chyba to są gejzery. No i tak, odbierałem nam jeden chyba pasek. Jeden, no, pasek po prostu. Tak. A ja taki... To już w ogóle... Wchodzisz, busiesz pistoletem. BUM! I koniec gry! Nie, nie to, że zaczynasz od początku, tylko no giniesz. Zaczynasz od punktu kontrolnego. To nie jest takie złe, prawda? No, lepiej to niż zaczynać misję od początku. I tutaj w tych... Y, a, a nieważne. Dobra, skaczemy. Tak. W tym możemy zdobyć różne bonusy, tarcze, bronie, granaty i tak dalej. Więc tak. Skaczemy przez kilka wiatraków, trzeba je niszczyć, bo, ja, bo jak nie, to to samo co w tamtych. Znowu puknę w mikrofon, nie wiem co ja mam z tym pkaniem mikrofon. I to jest y, to samo co w Yy, na przykład, powiedzmy... A, to jest to samo co w tym. O, w tych pionowych wiatrakach. To jest to samo. Tam jest bonus w postaci chyba tarczy czy jakiejś broni. Patrzymy wszędzie, czy czegoś nie ma.
To miejsce wcale nie wygląda na tysiące lat.
Mhm. No i tutaj chyba mm, są snajperzy.
Odnowił je. Specjalne plany wobec tego obiektu.
Chyba. Bo już zapomniałem. Tak. Tutaj są snajperzy. O, ja cię kręcę, jak ja tego nienawidzę. No, no tych snajperów, bo oni nam odbierają jeden pasek, jeden no, pasek energii. To jest realistyczne, że dużo nam zabiera snajper. Tak, gdyby ich nie było tak dużo, jakby było dwóch czy trzech, to jeszcze bym się cieszył. Ale ich jest z pięć, e, co ja gadam, z dziesięciu, z piętnastu. Ale na szczęście mamy pistolet energonowy, który ma przybliżenie razy coś tam. I jest to bardzo dobra broń. To jest snajperka. To jest snajperka. To jest tak sobie jakbyś przymocował do pistoletu, tylko takiego, co ma powiedzmy...
To miejsce wcale nie wygląda na tysiące lat.
O, mam, mam już.
Sadło i...
Ma siłę na... To jest tak samo jak Magnum z celownikiem. No, takie porównanie. A karabin energonowy to jest wszystko. Może być to jak, jakakolwiek broń. Taka, no, kar jakikolwiek karabin szturmowy. Ja akurat nie, nie mam pomysłu jaki, ale mógłby być jakikolwiek. No. Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka. A mam już na liczniku piętnaście minut. Yy, no i jedną sekundę. pięć sekund. Dobra. To tak. Nie wiem już co teraz powiedzieć na ekranie, co ja mam komentować. Walczymy ze snajperami. I my jesteśmy snajperem dla trochę takich ubogich, bo mamy snajperkę dla ubogich, jakbym miał tak podsumować.
Chyba wiem, jak nazwę ten odcinek. Snajper... Dostajemy snajperkę dla ubogich. Albo poznajemy szarżownika. A nie wiem, jaki będzie tytuł odcinka. Ale zapewne bitwa snajperska. Albo pierwsza śmierć. Nie, nie wiem, jaki będzie tytuł odcinka. Mamy jeszcze minutę, to o czym ja mam gadać. O tytule. No kurczę, o tytule, o tytule. E tak, jeżeli chodzi o kanał, to po tej serii zapewne znajdzie się jakaś inna gra. Tak, to jest... Nie, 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 nie wiedzieliście po prostu, że może się znaleźć inna gra, prawda? No, dobra. Nie, nie wiem, co tam może znaleźć. A się znaleźć, znaleźć przegląda półeczkę. Ja nic nie widzę takiego. Może jakąś krótką grę, tak. Na rozluźnienie. Nie wiem. Nie wiem, nie mam pomysłu.
Gdy tylko będę dysponował odpowiednią ilością ciemnego energonu, wykorzystam te zbiorniki do przetransportowania go na Cybertron. Autoboty będą całkowicie zaskoczone.
Dobra. Teraz coś wszedł i tak. Do zobaczenia, do widzenia. No, do zobaczenia w kolejnej części, którą na pewno wrzucę jutro. Chyba.